O Jezu, czemu pada? Mm. Dobra, więc tak, może uda mi się zamknąć drzwi. O, dobra. Zamknęły się? Zamknęły się. No i pięknie. Yy, śnieg pada. Jest wiosna i śnieg pada, no nieźle. Yy, co mogę jeszcze powiedzieć? Mm. Kupiłem, znaczy kupiłem, zamówiłem yy, kombajny, wszystko pozamawiałem. Oczywiście tutaj stoi Władimirec w tym yy, i Ursus. Tutaj stoję, w, pod tym garażem stoją te pojazdy. <clears throat> Kupiłem sobie kombajna, yy, czy kombajn sobie kupiłem. Yy, I kierowca powiedział, znaczy kierowca. W sklepie powiedzieli, że kierowcy obecnie nie ma, ale jak chcę, to mogę sobie podejść do sklepu yy, i sobie wziąć yy, transport. Oczywiście ciężarówkę będę musiał oddać. Yy, tym bardziej, że mam prawo jazdy jeszcze zrobione na ciężarówki, no to jeszcze lepiej. I tak. Właśnie się udajemy do sklepu. Kupiłem kombajn, który mam nadzieję, że się przyda. No nie jest jakichś dużych rozmiarów, aczkolwiek też nie jest jakiś taki mały. Mam nadzieję, że mi, jak i wam się spodoba taki kombajn. Ciekawie zrobiony płot. Dobra. Oho. Brzmi. Grzmi czy brzmi się mówi? Grzmi chyba, nie? Grzmi. Grz, brzmi. Nie, możecie napisać, jak się mówi. Tam już widać coś czerwonego. Mm. No i dobra. Tam, śnieg zaczął padać. Jeszcze deszcz. Ja muszę iść. Dobra, nic nie jedzie. Nic nie jedzie. Można przejść. Oho, jest, stoi. Pięknie załadowane wszystko. No, koguty już działają. Mm, piękny, ale ładnie w ogóle zrobiony. Ten fire, ten fire. Fakt czy fa fakt, nie się mówi. Kurde. O, na oponkę. Kurde. Na oponkę. Tutaj. Ajaj, dobra, nie wejdę.
Okej. Ciekawe. Tutaj widać ten zbiornik. Fajnie, fajnie. Podoba mi się. Co prawda Niemiec. No ale cóż. Cóż poradzić. Dobra. Już w ogóle tutaj zauważyłem coś takiego fajnego. Co, co to jest? Światło ma zapalone w ogóle. Nie wiem, ale fajne takie małe. Rigi Truck. Sklep elektryczny, o. Ha, ciekawe. No dobra. Siewnik sobie kupiłem od Isari. Y, Isaria. Ym, nie wiem, jaki to jest model. I kultywator, który akurat nie wiem, jaką ma ten. Y, na Allegro było marka nieznana, więc nie wiem. Dobra. W ogóle jaki mam pojazd? Iveco. Iveco silnikiem od Fiata. Okej. Iveco Turbo, Fiat. Jeszcze tu model od Mana. <laughs> Nieźle. Mm. Wow, łóżka ma. Czyli dystansowiec. Ja pracuję tutaj. Okej. Dobra. Gdzie to się odpala? Czy gdzie to się odpala? Aha, tu... Co? Okej. To tu się odpala. Dobra. Ha. Światło sobie włączymy. Dobra. Widziałem, że tam chyba wszystko zabezpieczone jest. Więc sobie na spokojnie możemy pojechać. Ty, ale fajnie nim się jeździ. Powiem wam, że nim się jeździ... Znaczy nie wiem, jak jeszcze ten się będzie jeździć. Ale... Chyba zostanę... Yy, znaczy nie wiem, czy zostanę właśnie. Chyba właśnie nie zostanę przy Kamazie, tylko sobie kupię to Iveco, bo naprawdę fajnie mi się jeździ. Nawet jestem w stanie odkupić od yy, tej właściciela tego. Wow. Ale retarder ma. Dobra. Jadę tyłem, aby mieć jeszcze lepszy wyjazd. Może tu się wyładuje. Pokaż mi tutaj. No tu mógł się na chwilę ten. A nie, dobra. Może uda mi się wycofać. Nie, dobra. Nie ma co. Nie ma opcji nawet, żebym się złamał. Aha, tylko żeby teraz się nie zakopał. Dobra. A, nie powiem chyba. Okej, kluczyki wezmę. Aha, ale i tak, i tak muszę ten...
To rozte-, rozte-, roztentegować. Okej, mamy to. Mm, ja idę po Ursusa i będziemy to rozbudowywać. Ale się też nie narobił. <laughs> Dobra. Z przodu nie mam niestety. Trzy punkta. Mam tylko z tyłu. Ja powiem wam, że tamten traktor, który na sklepie stoi, jest dosyć ciekawy. Myślałem, że elektryki nie będą fajne, ale jednak. I dobra, to tak, siewnik będzie stać w środku, bo to jednak jest mechaniczne części ma. Yy, ogólnie orkę postawiłem w tym miejscu, póki co będzie stała tutaj, ale głośny jest ten traktor. Więc tutaj o, dobra. Idealnie. Mm. Dobra. E, traktor też będzie stać e, pod wiatą, znaczy w garażu e, ten. Okej. Kultywator sobie będzie stać w tym miejscu może. Tu będzie o wiele lepiej. Dobra, jest. Far. Yy, M sześćdziesiąt sześć. Odpali? No, odpalił. Przepięknie. Chyba nie spadnę. Wow. Aha, strasznie. Tak tył najpierw spada. Płotu nie widzę, nie chcę też walnąć w płot. Ale skręt ma słaby. Nawet nie wiem, czy chyba teraz wykręcę. Nie, chyba nie. Na sześć razy będę tutaj musiał kombinować. A może... Nie, dobra, udało się. Wystał w tym miejscu, o ile się właśnie zmieści na wysokość i na szerokość. Nie możemy sprawdzić, czy na szerokość się zmieści, jak nie, to najwyżej header będzie stać przed. Nie, header się nie zmieści. Ajajaj. Muszę dać tam dalej co jest, ale no, nie pykło. Bo zgasiłem kombajn. Dobra. W tym miejscu będzie stać. Dużo miejsca, dużo miejsca. Zmieści się na wysokość? Powiedzmy. Słuchajcie. Jest jeden mały problem. Nie zmieści się na wysokość. I patrzyłem, patrzyłem i gówno się napatrzałem. Czyli on będzie po prostu stać gdzieś tutaj.
Hmm. Dobra, tu niech sobie będzie stać. Nie, tu trzeba jakąś wiatę postawić na niego. Bo to nie ma sensu. Tak, żeby stał sobie na otwartej przestrzeni. Szybko zardzewieje. Dobra, jeszcze pójdę zamknąć sobie tą wiatę. Będzie ten garaż. Bo tutaj to by się zmieścił. Tutaj są wysokie te garaże. Aczkolwiek tutaj już mniejsze. Tu akurat to jest wysoki. Jedynie, że tego Władimirca przestawię. Dobra. <laughs> Tutaj muszę znowu się trochę pokrzyczeć sobie, abyście mnie słyszeli. Bo będzie ciężko. A w sumie, dobra. Nie, weźmiemy na jedynkę i sobie na jedynce pojedziemy. Dobra. A sobie będzie coś tutaj może. Ech, tyle kłopotów z tym. A miałem tylko kombajn sobie kupić i go zaparkować. Dobra, jak to muszę? Muszę na pewno w tamtą stronę bardziej skręcić. Okej. Wow, wjechałem. Dobrze, zamykamy. No i widać czerwone. Tutaj też widać. I dobra, więc to by na tyle w tym odcinku. Ja byłem SimANCZ oczywiście. Ja sobie jeszcze pójdę zaprowadzić tamtego. No i trzymajcie się. No i papatki. Cześć, cześć.